Nazywam się Rafał. Od 10 lat działam na rynku IT, od 10 lat działam tutaj w Bielsku i tak na początek taka mała dygresja, że super, że organizujecie te spotkania. Dzięki, Wojtek, za kontakt. Tutaj w Bielsku naprawdę da się robić rzeczy, da się rozwijać biznes. Wiele znajomych wyjechało na szeroko pojęty zachód, UK, Niemcy, Wrocław, Warszawa czy też Kraków. A wiele ludzi tutaj zostało ze względu na to, że nam się tu podoba i ze względu na to, że naprawdę biznes da się tutaj robić. Ja troszeczkę opowiem o tym, czym się zajmuję i jakie interesy tutaj prowadzimy. Więc zaczynając od 2010 roku, jestem project managerem oraz współwłaścicielem produktu Spring Loops. Jest to produkt typowo dla web developerów, oferujący Subversion hosting oraz narzędzia do deploymentu. Rok temu zreleasowaliśmy kolejny nasz produkt, jest to BuddyWorks i jest to Git platforma z narzędziami do Continuous Delivery. I teraz troszeczkę o liczbach. Przez te 6 lat pracy udało nam się pozyskać i na chwilę obecną mamy ponad 1500 płatnych klientów z ponad 40 krajów. Głównie jest to rynek Stanów Zjednoczonych i tak jak do tego doszedliśmy, bo niektórzy pytają, jak to się stało, jak pozyskaliście tych klientów. No i ja nie lubię, jak ktoś tłumaczy to na zasadzie miałem trochę szczęścia albo znalazłem się w odpowiedniej chwili, w odpowiednim czasie. Nie zgadzam się z tym kompletnie, gdyż to wszystko zależy tylko i wyłącznie od ciężkiej pracy. Przez 6 lat ciężko pracowaliśmy codziennie, co tydzień dostarczając nową funkcjonalność, gromadząc naszą bazę klientów. Także to jest taka dobra wiadomość dla wszystkich, jeżeli ktoś planuje jakiś swój interes, nieważne czy jest to związane z SaaS-owym rynkiem, czy obojętnie jaką gałęzią biznesu, to przede wszystkim ciężka praca, dobra jakość produktu i naprawdę da się zarobić. Tutaj troszeczkę właśnie o tym, o tej ciężkiej pracy. To nie było tak, że my pojawiliśmy się na rynku w 2010 roku, było wolne miejsce na tego typu produkt i nagle było bam, mamy 1000 klientów. Tak mówię, to było z miesiąca na miesiąc, z tygodnia na tydzień, z roku na rok. To jest proces ciągły pozyskiwania klientów. I teraz cała prezentacja miała być o Continuous Delivery, ale ostatnio rozmawiałem z Wojtkiem i wiem, że nie wszyscy jesteście z branży IT, dlatego Prezentację postaram się poprowadzić w takim sposób, żeby każdy z Was mógł wyciągnąć coś dla siebie. Uważam, że doświadczenie, które zgromadziliśmy, realizując te projekty, jest na tyle uniwersalne, przynajmniej większość z punktów, które Wam będę starał się przekazać, że każdy z Was będzie w stanie coś z tego wyciągnąć. Tutaj. I teraz chcę zacząć od tego, w jaki sposób my realizujemy swoje produkty, w jaki sposób je rozwijamy. To wszystko sprowadza się do iteracji. Najważniejszą rzeczą w całym procesie planowania, rozwijania aplikacji jest iteracja. Czyli staramy się jak najszybciej dostarczyć daną funkcjonalność klientowi. Po co? Po to, żeby dostać jego feedback jak najszybciej znowu. I znowu, po co dostać ten feedback? Żeby jak najszybciej zareagować na jego potrzeby. W ten sposób jesteśmy w stanie dostarczać produkt nie taki, jak nam się wydaje, że rynek oczekuje od nas, tylko w taki sposób, żeby on odpowiadał nasz produkt odpowiadał rynkowi. I to wszystko tak naprawdę sprowadza się do cyklu Deminga i zaplanuj, wykonaj, sprawdź, zareaguj i z powrotem. Te iteracje powinny być jak najkrótsze. W naszym przypadku wygląda to tak, że planujemy daną funkcjonalność, realizujemy ją poprzez projekt, kodowanie, releasujemy tą funkcjonalność, dostajemy feedback od klientów, reagujemy na ten feedback. W chwili obecnej wygląda to tak, że każdy z naszych produktów jest releasowany przynajmniej raz w tygodniu. Czyli co tydzień dostarczamy nową funkcjonalność, poprawiamy bugfixy, które nam klienci zgłosili i co tydzień dostarczamy nową wartość dla klienta. To jest niesamowicie istotne, gdyż jeżeli klient nie będzie widział, że wasz produkt żyje, że jest rozwijany, bardzo szybko go stracicie. A w SaaS-owych produktach najważniejsze jest nie to, żeby pozyskać jednego klienta na chwilę, tylko żeby ten klient u was został jak najdłużej. U nas taki średni cykl życia klienta, jako że jesteśmy dosyć wąską branżą, wynosi od 2 do 3 lat. Także jest to dosyć długo w porównaniu z innymi SaaS-owymi produktami. To tyle, jeżeli chodzi o samo planowanie i dostarczanie nowej funkcjonalności. To jest bezpośrednio związane z Continuous Delivery. Tak jak mówię, Continuous Delivery polega na tym, że musimy szybko dostarczać nowy produkt. To się łączy z automatyzacją, z tym, że musimy być w stanie w sposób bezbłędny z tygodnia na tydzień, czasami częściej dostarczać nową funkcjonalność, poprawiać błędy i tak dalej.
Teraz parę punktów, niektóre związane stricte z web deweloperką, a niektóre bardziej szerokie i dotyczące każdej dziedziny biznesu. Pierwszy dotyczy kontroli wersji. To z doświadczenia wiem, że jest to najbardziej krytyczne w projektach dotyczących deweloperki. Wszystko powinno być wersjonowane od kodu przez pliki konfiguracyjne po pliki update'ujące bazy, dosłownie wszystko. Każda jedna rzecz powinna być w kontroli wersji. Jeżeli jest i nie ma w kontroli wersji, to prawdopodobnie za tydzień, za dwa będzie potrzebna, nie będzie wiadomo, gdzie jest i zaczną się problemy. Kolejną rzeczą jest automatyzacja. I tutaj to jest szczególnie ważne w Continuous Delivery i w tym, jak my podchodzimy do rozwijania produktu. Tu powiem Wam na własnym przykładzie. Pierwszą wersję rozwijaliśmy ponad rok. Po tym roku, jak robiliśmy release tej aplikacji, trwało to ponad 15 godzin, żeby to wdrożyć na serwery produkcyjne. W tym momencie release robimy co tydzień i release trwa od 2 do 5 minut, w zależności jak duży pakiet funkcjonalności dostarczamy klientowi. Także tak jak mówię, automatyzacja przede wszystkim, a nie wiąże się to tylko i wyłącznie z tym, żeby zrobić to szybko. Jeżeli tego nie mamy zrobionego, to pamiętam w 2011 roku wszyscy chodzili przez tydzień, nie wiem jak to nazwać, ale na pewno niewyspani, na pewno zestresowani, deweloperzy nie wiedzieli, co robić, przez to popełniali więcej błędów, przez to znowu ten release więcej trwał, przez to cała atmosfera koło tego, zamiast cieszyć się, że dostarczamy, zamiast pokazywać klientowi, że mamy nową wersję, to cały ten proces był po prostu okropny. Kolejna rzecz to jest, jeżeli coś jest bolesne, rób to częściej. Przykładem ja teraz na tej prezentacji, ja rzadko robię prezentację, dla mnie to jest niesamowity ból, stres, chodzę spięty i do końca nie wiem, czy dobrze wyglądam tam na tej kamerze, czy nie. O, ja sobie obiecuję, że postaram się to robić częściej, wtedy będzie mi to łatwiej przychodziło. To samo dotyczy release'ów. Jeżeli my to robiliśmy raz na rok, to było to bolesne. Jak robimy to co tydzień, to jest to automat i nic nas to nie kosztuje. Uważam, że dotyczy to wszystkiego, każdego biznesu. Jeżeli dla jakiegoś małego biznesu problemem jest, nie wiem, rozliczanie się, to powinien to robić częściej. Jeżeli problemem jest zrobienie jakichś statystyk, to powinien te statystyki robić częściej. Im częściej to robię, tym łatwiej mi to przychodzi.
Kolejna rzecz, niesamowicie istotna i wprost zaczerpnięta z agile'owych metod prowadzenia projektów, czyli definicja tego, co jest zrobione. Nie ma czegoś takiego jak 80% gotowości. Czy zrobiłeś to? No tak, na 80%. Nie, nie zrobiłeś tego. Jeżeli to zrobiłeś, to zrobiłeś to na 100%. I u nas w produkcie, jeżeli dostarczamy jakąś funkcjonalność, to my musimy być w 100% pewni, że ona jest dobra, bo inaczej, jeżeli będą błędy duże, to się odbije na tym, że nasi klienci przestaną z nas korzystać. Również uważam, że to hasło dotyczy wszystkich. Każdy powinien określić, co znaczy wykonana rzecz. W każdej firmie powinno być określone, czym jest rzecz skończona. I z tym wiąże się kolejne hasło, czyli quality. Wszystko powinno być przetestowane i dopracowane na ostatni guzik. Dotyczy to każdego biznesu. Jeżeli będziemy dostarczać produkty dobrej jakości, to będziemy się wybijać z tłumu. To jest jedyna gwarancja tego, że nam się uda, jedyny wymóg tego, żeby nam się udało. Musimy dostarczać produkty dobrej jakości. Słabe produkty po prostu giną. Jest tego tyle, że po prostu zginiemy w tłumie. Kolejnym jest odpowiedzialność w zespole. I tutaj to jest również bardzo krytyczne u nas. U nas obecnie pracuje 20 osób w zespole, rozwijając te produkty. Owszem, są podziały na osoby senior developerów, junior developerów i tak dalej, ale te podziały nigdy nie ograniczają możliwości użytkownika. Chodzi o to, że o przykład. Kto z Was słyszał o firmie AdWeb? Początek tego roku. Firma hostingowa miała jednego administratora, który miał klucze do wszystkiego. Okazało się, że pokłócił się właściciel z administratorem, administrator sobie poszedł i okazało się, że klienci wszyscy całej firmy hostingowej stracili dostęp do swoich stron, baz danych itd., itd. Przez co firma natychmiastowo zaczęła tracić klientów. Jedna osoba odpowiedzialna, jeden administrator. Gdyby więcej osób miało możliwości zarządzania tym, czyli miało prawa do serwerów, wiedziało, jak to zrobić, wszystko by było udokumentowane i tak dalej, nie byłoby tego problemu. Zawsze jak kładziemy coś na barki jednej osoby, to ja już nie mówię o kłótni między deweloperem czy między administratorem a właścicielem. Ja mówię o przypadkach losowych, ja mówię o tym, że ktoś zachoruje, a trzeba wypuścić bugfix na produkcję i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
Tutaj naprawdę ważne jest, żeby każdy był odpowiedzialny za produkt. Kolejną zasadą jest to, żeby wspomagać zespół. Cały zespół, tak jak wcześniej powiedziałem, powinien mieć możliwości, prawa, odpowiednią wiedzę. Senior developer powinien przekazywać swoją wiedzę junior developerowi i tak dalej, i tak dalej. Ale to na tym się nie kończy. Równie ważne jest to, żeby jeżeli dany zespół ludzi potrzebuje narzędzia, serwera, narzędzi serwerów, obojętnie czego do pracy, to powinni to mieć dostarczone. Chodzi o to, żeby ludzie mieli możliwości pracowania. Koszty licencji, koszty serwerów, to wszystko jest ułamkiem ceny tego, co jako firma płacicie pracownikom, deweloperowi i tak dalej. U nas jeszcze powiedzmy, że ta różnica nie jest tak duża. Im dalej na zachód, tym ta różnica jest jeszcze większa, gdzie deweloper zarabia powiedzmy 5000 dolarów, a koszt serwera wynosi 100 dolarów miesięcznie. Wszystko, czego potrzebuje nasz pracownik, powinno mu być dostarczone. No i tutaj ostatnia zasada i to jest najważniejsza moim zdaniem zasada. Cały czas powinniśmy się uczyć. To nie dotyczy tylko tego, co ja mówiłem o dostarczaniu produktu, czyli zaplanuj, wykonaj, wypuść na rynek, sprawdź, jak rynek zareagował, popraw, znowu wypuść i tak dalej. To również dotyczy tego, jak my pracujemy w zespole. Każdego procesu, każdego elementu naszej pracy codziennej i tak dalej. Jeżeli będziemy cały czas to robić, to po pierwsze będziemy w stanie dostarczać lepsze produkty na rynek, po drugie atmosfera w zespole będzie całkowicie inna, to Wam mogę gwarantować. U nas, tak jak mówię, pracuje 20 osób. Różne mieliśmy sytuacje w zespole, różne spięcia, niespięcia, ale z miesiąca na miesiąc wygląda to inaczej. Docieramy się jako zespół, realizując dokładnie tą zasadę. No i to tyle, jeżeli chodzi o moją prezentację. To wszystko, o czym powiedziałem, sprowadza się do paru prostych punktów. Bezpieczeństwa, dochodów, elastyczności na rynku, to jest też bardzo ważne. Jeżeli my jesteśmy w stanie często dostarczać nowy soft, wtedy jesteśmy bardziej elastyczni, jesteśmy w stanie reagować na rynek. To dotyczy innowacyjności, to dotyczy wszystkiego, co tak naprawdę sprowadza się do profitów. No i to tyle.
Z mojej strony tyle miałem Wam do przekazania. Tak jak mówię, na początku myślałem, że będę mówił bardziej o Continuous Delivery, o tym, jak automatyzować te procesy, jak to u nas w firmie wygląda, ze względu na to, że jesteście ludźmi z różnych branży, postanowiłem troszeczkę w innym tonie poprowadzić tę prezentację. Dziękuję.
Brawo.